Dzień dobry, witam Was znowu w mrocznej scenerii. Nie wiem, czy widzicie, co tutaj się pokaże. Już jest dwa, ale wcześniej było zero i pół. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Ireneusz Pilarz, gdzie przy pomocy różnych scenek związanych z dżdżownicami prezentujemy sprawy ważne i mniej ważne związane z ich hodowlą. I zobaczcie, kolejna partia przyniesiona z dużego wermikompostownika przy temperaturze ledwo na plusie. Zobaczcie, tu jest dwa stopnie, a one sobie właśnie tutaj siedzą i ruszają się. Także wszystko, co na plusie, jest temperaturą dla nich dobrą. Żeby było śmieszniej, zobaczcie, tu jest wręcz lód. Tutaj jest taka porcja lodu. Wprawdzie nie widzę tutaj zahibernowanych dżdżownic, ale taka mała, proszę, i się rusza. Po co dzisiaj to przyniosłem? No zakładam kolejną tutaj e, kuwetkę. To na razie odłożę. Właśnie w tym pojemniku były dżdżownice. Tym bardzo przymarzniętym elementem. Podejrzewam, że tam w środku będzie jakiś karton. Tą część na razie odłożę. E, powiem Wam, co dzisiaj tutaj zrobię. Najprościej jak będę mógł. Troszeczkę odgarnę. Widzicie, nawet ze śniegiem jest ta część. Na tym etapie będę dla nich trochę dokuczliwy, bo chcę na sam spód dać w różnej formie karton. Nawet taki nie do końca sprawdzony przeze mnie. Tam myślę będzie troszeczkę taśmy klejącej i coś tam, coś tam. No widzicie, czasami zdarzają się takie grupy w jednym miejscu. Czy to jest taki ich element ochronny? Być może są w jednym miejscu razem. Ktoś zażartował, że może się ogrzewają, ale kto to wie. Dam jeszcze Kolejne. Tutaj włożę również tą część bardzo zamrożoną. Wewnątrz tego pomieszczenia mam około czternastu do piętnastu stopni, więc tutaj też szału nie ma. Ja myślę, że te dżdżownice stopniowo będą sobie tutaj dochodzić do tej temperatury. Nie będzie to w sposób szokowy. Czyli, e, gdzieś tak. Myślę, że w ciągu trzech dni z tej temperatury bliskiej zera dojdą do takiej właśnie temperatury, jak tutaj mamy, około, około czternastu do piętnastu stopni. Co, będę starał się tutaj dać dużo kartonu, ale może to następnym razem. Podorzucam im różne substancje. Poczekam, aż to się wszystko roztopi, a jeszcze w tym momencie dam im trochę kompostu, chociaż tak nie do końca jestem przekonany, co daje, bo to również jest element dosyć zmrożony. Ale co tu może być? Jeżeli nie kompost, to może być również trochę ziemi i trochę popiołu, więc tutaj nic złego im nie dokładam. I zamkniemy im. Niech popracują. Niech sobie popracują. I tyle na dzisiaj. Kolejny kompostownik założony. E, będę wracał pewnie, aczkolwiek nie wiem kiedy, do e, chlebka i parówek. Wstępnie powiem Wam bardzo nieudany eksperyment, ale będziemy ewentualnie na ten temat mówić później. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.